Cześć, witajcie w pierwszym filmie na tym kanale po dość długiej przerwie, chociaż te przerwy już chyba w tym momencie stały się na tym kanale taką tradycją. Tak czy inaczej, teraz powracam i dzisiaj mam dla Was recenzję. I to myślę, że recenzję naprawdę ciekawą. Zajmiemy się bowiem zestawem LEGO Mixels cztery jeden pięć sześć cztery Aquad. No i cóż, jest to zestaw archiwalny pochodzący z roku dwa tysiące szesnastego, no i zapewne zastanawiacie się, skąd ja go mam. Otóż otrzymałem go w styczniu tego roku na spotkaniu Boat Brick, które odbyło się w Łodzi i była tam taka akcja, że akurat cztery osoby z tego spotkania miały urodziny w styczniu, więc postanowiliśmy, że zrobimy sobie taką akcję, że yy, kupimy sobie nawzajem prezenty. Każdy dla kogoś kupował i każdy od kogoś dostawał spośród tych czterech osób. Ja tak się składa, otrzymałem prezent od Kamila z kanału Lego Świat Kamila. Zapraszam oczywiście serdecznie na jego kanał. No i cóż, otrzymałem od niego tego oto właśnie Mixela, ponieważ no, Kamil wiedział, że bardzo lubię tą serię, jest to jedna z moich ulubionych serii i mam do niej bardzo duży sentyment, więc zakupił mi taki oto zestaw. Naprawdę gratuluję mu, że udało mu się dorwać właśnie takiego Mixela i to w stanie nieodpakowanym. Także dziękuję bardzo Kamilowi za zasponsorowanie dzisiejszej recenzji, zapraszam oczywiście na jego kanał. Zapraszam również do obejrzenia vloga zaklockowanych z Boatbricka, jeśli go jeszcze nie widzieliście, ponieważ tam właśnie możecie zobaczyć moją reakcję na, na to, jak otrzymałem ten prezent. A była to reakcja naprawdę dobra, gdyż niezmiernie się ucieszyłem. No i cóż, jeżeli chodzi o samą serię LEGO Mixels, tak jak już mówiłem, jest to jedna z moich ulubionych serii, którą darzę no, bardzo ciepłymi uczuciami. Mam z nią mnóstwo bardzo dobrych wspomnień. No i na tym kanale było już o tej serii dość sporo materiałów. Jeśli jednak jakimś cudem nie jesteście z nią zaznajomieni, no bądź co bądź od momentu jej wycofania w roku dwa tysiące szesnastym minęło już sporo czasu, więc młodsi widzowie mogą jej nie kojarzyć, to myślę, że mogę Was zaprosić do obejrzenia jednego z moich starszych filmów, w którym, w którym omówiłem całą historię serii LEGO Mixels. Myślę, że zrobiłem to w miarę, we w miarę dobry sposób i po obejrzeniu tego filmu będziecie już dobrze zaznajomieni z tą serią. Jak już wspomniałem, jest to zestaw z roku dwa tysiące szesnastego z serii ósmej Mixeli. No i tak jak możecie zauważyć, Mixele pakowane były w takie oto foliowe opakowania. Coś trochę takiego jak polybagi, chociaż ta folia jest tutaj nieco inna niż w polybagach, taka trochę grubsza. W ogóle muszę przyznać, że naprawdę fajnie te opakowania wyglądały, były one naprawdę ładne, estetyczne. No i cóż, ostatni raz takie opakowanie trzymałem w rękach właśnie w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy Mixele były jeszcze w standardowej sprzedaży. Od tego czasu, no oczywiście nie miałem już okazji, żeby takie opakowanie otwierać. Także jest to pierwszy raz, kiedy to robię od ilu? Od siedmiu lat. Także no naprawdę będzie to potężny moment, dość mocno nostalgiczny dla mnie, bo tak jak mówię, z serią LEGO Mixels mam mnóstwo dobrych wspomnień. Także co, czas już chyba otworzyć naszego Mixela, a następnie go zbudować.
Tak jak widzimy, mamy tutaj elementy zapakowane jeszcze w osobny woreczek. No i instrukcję. Na instrukcję sobie zerkniemy. Konkretniej na jej koniec, gdyż tutaj mamy reklamę innych mikseli. Tak jest, mamy tutaj przedstawione wszystkie miksele właśnie z tej serii ósmej. Akurat z tej serii nie mam żadnego miksela. To jest mój pierwszy i póki co jedyny. A no i tutaj mam jeszcze przedstawione, że jeśli zbierzemy wszystkie miksele z tego plemienia, no to będziemy mogli utworzyć Maxa, czyli takiego większego miksela składającego się z trzech zwykłych mikseli. No i jeśli myśleliście, że poziom nostalgiczności w tym filmie nie może być już wyższy, to niestety myliliście się, ponieważ tutaj z tyłu mamy jeszcze reklamę z minifigurką Lawala z Lego Chimy. Oj tak, wspomnienia przybywają. Tak prezentuje się nasz mikser po zbudowaniu. Pochodzi on z plemienia mikseli inspirowanych strażą pożarną. No i to właśnie mi się podobało w tych późniejszych seriach mikseli, że te pomysły na jakby tematykę plemion zaczynały być już naprawdę kreatywne, bo mieliśmy właśnie na przykład mikseli strażaków, ale też mikseli policjantów, mikseli ninja. Tam już te pomysły zaczęły być naprawdę mocno ciekawe, dużo ciekawsze aniżeli w tych pierwszych seriach. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o naszego miksela, no to jest on, można powiedzieć, takim helikopterem gaśniczym, co również jest naprawdę świetnym, super kreatywnym pomysłem. No i tak, ma on tutaj jako nogi, jego nogi można powiedzieć, że są płozami. Są zamontowane oczywiście na zawiasach kulkowych, bo zawiasy kulkowe to była właśnie charakterystyczna cecha serii LEGO Mixels, bo właśnie w tej serii zostały one wprowadzone. W ogóle cała ta przednia jego część zamontowana jest właśnie na takim oto zawiasie kulkowym, więc mamy tutaj dość spory zakres ruchu. Możemy otwierać i zamykać jego buzię. Na górze zaś znajduje się oko, oko, na które nałożona jest jeszcze taka czapka strażaka. Fajnie to bardzo wygląda. No i po bokach mamy skrzydła, skrzydła, którymi możemy poruszać w górę i w dół. Skrzydła z kolei tutaj są jakby w ramach rąk, więc zakończone są one takimi uchwytami. No i co? Z tyłu mamy jeszcze ogon, którym również możemy tutaj delikatnie poruszać w górę i w dół. No a tutaj widzimy jeszcze zapewne zbiornik z wodą, przynajmniej tak mi się wydaje, że właśnie to ma on reprezentować. No i tutaj jeszcze w instrukcji mieliśmy zaproponowaną pewną funkcję bawialną. Mianowicie mamy tutaj takie oto transparentno-niebieskie groszki i możemy je umieścić w buzi naszego miksela. Wtedy one zlatują... No, teraz mi nie wyszło. Możemy je umieścić w buzie naszego miksela i wtedy wylatują one tutaj i ma to oczywiście imitować, jakby on No właśnie za pomocą wody gasił zapewne jakiś pożar. Ja jednak nie jestem jakimś wielkim fanem tej funkcji bawialnej, gdyż boję się, że gdybym ją stosował, to te groszki bardzo szybko gdzieś by się, gdzieś by się zapodziały pod kanapą albo pod szafką. No raczej tego typu funkcji bawialnych nie jestem fanem, aczkolwiek jeśli chodzi o samego miksera, to naprawdę bardzo mi się on podoba. Jest to, myślę, że jeden z bardziej kreatywnych mikseri, jakie w swojej kolekcji posiadam. Naprawdę cały ten pomysł z tym helikopterem jest świetny. Ten mikser posiada po prostu wszystko to, co tak bardzo lubię w tej serii. Bardzo kreatywny pomysł, dobre wykonanie, no i mnóstwo ciekawych, przydatnych elementów. Także to było na tyle w tej recenzji. Dziękuję jeszcze raz Kamilowi za zakupienie mi tego prezentu, gdyż jest to prezent naprawdę świetny i niesamowicie się z niego cieszę. No i co? Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!